Dla Marii z Sanatorium Miłości przygoda z telewizją wcale się nie skończyła, choć została królową turnusu, a ostatni sezon programu przeszedł do historii. Okazuje się, że Maria może być największą wygraną show T V P. Wkrótce znów zobaczymy ją na ekranie. Maria z Sanatorium Miłości zdecydowała się wziąć udział w programie, by znaleźć partnera. Choć nie udało jej się zakochać, to trzeba przyznać, że jest największą szczęściarą tego sezonu. Maria z Sanatorium Miłości to milionerka. Okazuje się, że Maria to nieprzeciętna emerytka. Kobieta to prawdziwa bizneswoman, której produkty zna mnóstwo osób. Całe życie miałam firmy, wytwórnię wędlin, masarnię, pensjonat, restaurację i hotel w Zakopanem. Ojciec zmarł, jak miałam dziewiętnaście lat, więc przejęłam po nim pałeczkę i musiałam być motorem. Moje nazwisko to marka tak jak Blikle czy Grycan. Wszyscy znają naszą kaszankę. Nawet w sanatorium trzech kamerzystów wołało na mnie kaszanka. Odpowiadałam im, wy musicie mnie znać od dawna, chłopaki, opowiadała w programie. Przedsiębiorcza kobieta nie zakończy swojej przygody z telewizją na Sanatorium Miłości. Okazuje się, że T V P ma wobec niej plany, Maria z Sanatorium Miłości będzie mówiła o dietach. Maria od jakiegoś czasu jest na diecie. Osiągnęła już całkiem sporo, bo schudła aż szesnaście kilogramów. Mimo wszystko nie brak jej pewności siebie, schudłam już szesnaście kilogramów, ale robię to dla siebie i swojego zdrowia, nie dla panów. Jestem puszysta, wiem o tym, ale i tak się panom podobam, wiem to, wyznała Faktowi. Przekazała też, że po zakończeniu zdjęć do Sanatorium Miłości dostała kolejną propozycję i ją przyjęła.
Chodzi o niebagatelną rzecz, a dokładnie o prowadzenie własnego programu w telewizji polskiej. Będę miała program, w którym między innymi będę mówiła między innymi o keto diecie, powiedziała. Czekamy na kolejne szczegóły tej współpracy.